Dzień dobry Państwu, Staszczyk Niezależnie. Witam Państwa, witam dzisiaj mojego gościa, a jest nim Fabian Zagórowicz, członek zarządu powiatu radomszczańskiego i również przedstawiciel sztabu kryzysowego w powiecie. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Pierwsze moje pytanie dotyczy sytuacji, która miała miejsce kilka dni temu. Dlaczego kierowca, u którego było podejrzenie rozpoznania koronawirusa, który zatrzymał się na strefie, kierowca tira, został przewieziony do chyba Łodzi albo Łasku, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, a nie do szpitala w Radomsku. Tu będzie chyba 9 km, a tam było 90 km.
Proszę państwa, mamy w województwie 4 szpitale, które są wyznaczone do przyjmowania pacjentów.
W tym szpital w Radomsku.
Zaraz powiem, do przyjmowania pacjentów, których objawy wskazują, że są zarażone koronawirusem. Są 4 szpitale, jak powiedziałem, według referencyjności pierwszym szpitalem to jest szpital Biegańskiego w Łodzi, drugim równolegle z trzecim jest Tomaszów i Radomsko i w czwartej kolejności jest szpital w Bełchatowie. W dniu, kiedy zdarzył się przypadek na parkingu na porcie w Radomsku, desygnowano do obsługi pacjenta, kierowcy, który był mogło wskazywać podejrzenia, że jest zarażony wirusem, do przewiezienia do szpitala do Biegańskiego karetkę z Łasku, bo na ten dzień, na ten czas były wyznaczone 4 karetki tylko i wyłącznie do obsługi przypadków związanych z tym wirusem. Stąd najbliżej był Łask i dlatego też z Łasku desygnowano tą karetkę. Karetka zabrała tego kierowcę i przewiozła do szpitala Biegańskiego w Łodzi.
Czyli co, szpital jest desygnowany jako do zwalczania koronawirusa, tak ogólnie bym to określił, a nie posiada takiej karetki?
Znaczy nie w tym rzecz jest. Rzecz jest w tym, że szpitale, jak powiedziałem wcześniej, według referencyjności najpierw przyjmują pacjentów Biegański, później Tomaszów, Radomsko i na końcu Bełchatów. Tak to od początku zostało decyzją wojewody ustalone. Na dzień dzisiejszy mam informację od dyrekcji szpitala, że również będzie przydzielona dla Radomska karetka, która będzie tylko i wyłącznie obsługiwać przypadki związane z koronawirusem.
Ile łóżek mamy na oddziale zakaźnym?
To znaczy na dzień dzisiejszy można założyć, że mamy tych łóżek 20, przy czym istnieje możliwość zwiększenia liczby tych łóżek. Na dzień dzisiejszy oddział funkcjonuje normalnie jako oddział zakaźny, ale w każdej chwili może przyjąć pacjentów. Również,
Dobrze, czy leżą tam teraz normalni pacjenci, którzy są z chorobami zakaźnymi?
to znaczy na dzień dzisiejszy nie, bo to jest oddział obserwacyjno-zakaźny.
Nie. Rozumiem.
To się nazywa. Nie, oddział jest przygotowany do przyjęcia w każdej chwili osób
Z podejrzeniem koronawirusa.
Z podejrzeniem tego wirusa. Również został wyznaczony inny oddział, drugi w szpitalu, który ewentualnie mógłby, który mógłby się posiłkować oddział zakaźny, jeżeli by była taka ilość przypadków, że byłoby to konieczne.
A ile, tak to określę, lekarzy zakaźników mamy w oddziale?
Na dzień dzisiejszy na oddziale zakaźnym pracuje dwóch lekarzy, bo to było adekwatne do potrzeb i do tego, co żeśmy obsługiwali. Trzeba sobie zdać sprawę, że lekarzy w ogóle brakuje na rynku i to w różnych specjalnościach, między innymi w specjalnościach, jeżeli chodzi o choroby zakaźne. Jest to sytuacja w pewnym sensie ekstremalna, nieprzewidywalna. W związku z powyższym również dyrekcja szpitala poczyniła pewne ustalenia, w szpitalu podjęto pewne kroki, które umożliwiają skierowanie oddziału lekarzy z innych oddziałów do pracy na oddziale zakaźnym, jeżeli taka potrzeba zajdzie.
Z tego co wiemy, 900 tysięcy Szpital Powiatowy w Radomsku dostanie dodatkowej puli, będzie to dodatkowa pula pieniędzy do funkcjonowania, ale tylko wyłącznie oddziału zakaźnego, czy całej placówki?
Nie, tylko wyłącznie oddziału zakaźnego. Decyzją wojewody została wyasygnowana pula pieniędzy, jest to około 40 milionów złotych, która ma wesprzeć całą akcję związaną z zagrożeniem tym wirusem. Nasz szpital otrzymał na dzień dzisiejszy 904 tysiące złotych, tam z małym przecinkiem, aczkolwiek w pierwotnej wersji była awizowana wyższa kwota. Te 904 tysiące otrzymuje powiat, dlatego też zwołaliśmy na <clears throat> poniedziałek sesję nadzwyczajną, tylko w tym jednym temacie, celem przekazania tych środków realizatorowi, czyli szpitalowi. Za te środki, za te pieniądze szpital zobowiązany jest zakupić niezbędny sprzęt, który będzie potrzebny, dodatkowy sprzęt, który będzie potrzebny, między innymi respiratory, które są <clears throat> podstawową aparaturą medyczną, która przy tej chorobie jest niezbędna.
Czyli
Oczywiście jeszcze dodatkowy inny sprzęt. Na dzień dzisiejszy, z tego, jaką mamy informację, szpital poczynił rozeznanie, że tak powiem, ma promesę na sprowadzenie tego sprzętu, jeżeli tylko będzie miał pieniądze. Tutaj trzeba powiedzieć, że przy zakupie tego sprzętu szpitale zostały zwolnione z normalnej procedury przetargowej zamówień publicznych, co nie zwalnia oczywiście z rozeznania cenowego i takowe szpital już czynił.
kombinezony, maseczki, to wszystko na oddziałach jest
To znaczy, generalnie rzecz biorąc, szpital zawsze posiada pewną pulę środków jednorazowego użycia niezbędnych w sytuacjach ekstremalnych, które są bezwzględnie konieczne.
kryzysowych? Ale rozumiem, że już się wyczerpały w tym momencie, czy nie?
To znaczy, może się nie wyczerpały, no ale miejmy świadomość, że nie jest ich Taka ilość, jaką dzisiaj moglibyśmy się spodziewać bądź oczekiwać. Też czynił szpital starania i dość skutecznie zresztą i zabezpieczył się w dodatkowy sprzęt jednorazowego użytku, również środki dezynfekcyjne. Oczywiście one na dłuższą metę też nie wystarczą. Wszystko zależy od nasilenia
Jeżeli zgłosi się do szpitala powiatowego w Radomsku pacjent, który będzie twierdził, że ma duszności, podwyższoną temperaturę, bóle w mięśniach, po prostu źle się czuje, gdzie musi się kierować?
całego wirusa.
Na izbę przyjęć czy do oddziału zakaźnego bezpośrednio?
Proszę Państwa,
Czy ma zadzwonić i do niej przyjedzie karetka?
zasadniczo jest to ostateczność, kiedy
Pacjent zgłasza się do szpitala, rozumiem.
pacjent zgłasza się do obiektu szpitala. Zasadniczo pacjent, jeżeli u siebie obserwuje te dolegliwości, o których szeroko dzisiaj wszystkie media mówią, jest dość, dość, dość szczegółowo to i często propagowane, przekazywane, jakie są objawy. Jeżeli te objawy się utrzymują, nasilają się, wtedy się kontaktuje bezwzględnie, po pierwsze z sanepidem, czy stacją sanitarno-epidemiologiczną, na przykład w Radomsku. Numery są ogólnie znane, rozplakatowane również. I powiadamia swojego najbliższego lekarza, lekarza rodzinnego. I sanepid na podstawie informacji, jaką uzyskał od pacjenta, decyduje, czy objawy są na tyle wskazujące, że to jest już zarażenie koronawirusem. Wtedy uruchamia procedurę dostarczenia pacjenta z miejsca pobytu na oddział zakaźny.
Mówimy o pacjencie wyedukowanym, a teraz mówimy o pacjencie, który po prostu z marszu, tak jak z przyzwyczajenia, wsiada w samochód, jedzie do szpitala. I co wtedy?
Jeżeli by trafił do szpitala, taki pacjent bezwzględnie musi się skierować do oddziału zakaźnego. Jeżeli by się zdarzyło, żeby trafił na SOR, jest tam też wydzielone pomieszczenie, które pozwoli go automatycznie odizolować. Nie może trafić na obiekt szpitala jako taki, czyli tam, gdzie jest główne wejście do szpitala, gdzie
A są informacje wywieszone?
są informacje rozwieszone, jak również są wszędzie rozwieszone informacje co do podstawowych, elementarnych zasad higieny.
Czyli myć ręce, myć ręce, jeszcze raz myć ręce i co?
Myć ręce, wycierać, osuszać. Są udostępnione dozowniki w odpowiednich miejscach, czyli w tym przypadku toaleta, tam gdzie jest woda, z płynem dezynfekcyjnym, z mydłami. Zresztą takie działania zostały podjęte we wszystkich jednostkach, które podlegają powiatowi.
Gdzie testy są prowadzone? Jeżeli taki pacjent potencjalny znalazłby się w Radomsku, zostałby mu pobrany wymaz, to
Nie odpowiem panu dokładnie, w których miastach są laboratoria, które prowadzą testy. Jest ich na dzień dzisiejszy kilka. Taka próbki są przewożone z transportem do tych laboratoriów i tam się dokonuje oceny, badania.
Nie wiem, czy jest mi pan w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale jeżeli na przykład zjawia się pacjent w którymś z przychodni POZ i źle się czuje z podejrzeniem grypy, no bo rozpoznanie tylko przez badanie, no trudno lekarzowi pierwszego kontaktu stwierdzić, czy to jest koronawirus, podejrzenie koronawirusa, czy zwykłe przeziębienie i grypa.
Jeżeli by się taki przypadek zdarzył, bo tego nie można wykluczyć, to już
Jaka jest ta procedura wtedy? Oby się nie zdarzył.
jest zadanie samorządu, jednostki samorządu terytorialnego, czyli gminy. Gmina takie same otrzymuje instrukcje, wytyczne jak również powiat, prawda? Takie same. I jeżeli taki pacjent się znajdzie, którego objawy mogą sugerować, bezwzględnie musi się dany POZ skontaktować.
I co, wy teraz w tym momencie powiat przysyła karetkę, to on jest zabierany?
Nie, nie, nie. Kontaktuje się tak samo z stacją sanitarno-epidemiologiczną, przekazywane są objawy, symptomy, jakie są i stacja podejmuje działania i uruchamia procedury. Jeżeli uzna, że załóżmy sytuacja jest taka, która wskazuje na to, że mamy kontakt z wirusem, wtedy jest uruchamiana procedura i ściągana karetka i przewożony pacjent.
No ale w tym momencie już mleko się rozlało, nie?
Takiej sytuacji wykluczyć nie można, bo nie wszyscy oglądają telewizję, nie wszyscy czytają codzienne gazety, nie wszyscy czytają ogłoszenia. Natomiast z moim skromnym zdaniem na dzień dzisiejszy już jest tak sytuacja nagłośniona, bo to dotyczy przecież nie tylko nas, dotyczy całego świata bez mała, gdzie no, nie sądzę, żeby, no, nie można wykluczyć, że są ludzie, którzy mogą się nie orientować.
Kiedy ta karetka, o której pan mówi, do przewożenia wyłącznie pacjentów z podejrzeniem bądź z koronawirusem trafi do szpitala powiatowego w Radomsku?
Na to pytanie nie potrafię odpowiedzieć. To są pytania, na które mógłby odpowiedzieć na dzień dzisiejszy tylko i wyłącznie dyrektor. Jeżeli chodzi o tą karetkę, w dniu wczorajszym mieliśmy informację od dyrektora szpitala, że takowa będzie, natomiast kiedy?
To rozumiem, że jeżeli znów się taki pacjent pojawił gdzieś w powiecie radomszczańskim, to nie trafi znów jeżeli nie mamy tej karetki, to nie trafi do szpitala powiatowego w Radomsku, tylko znów będzie przewieziony do szpitala biegańskiego bądź do Łasku.
To znaczy teoretycznie może również być tak, że nawet nasza karetka będzie, wszystko zależy od nasilenia przypadków. Jeżeli nasilenie będzie na tyle nieintensywne, tak kolokwialnie mówiąc, to ten pacjent wcale nie musi trafić na nasz oddział, może trafić do Biegańskiego bądź do Tomaszowa.
No dobrze, ale informacja, jeżeli ten pacjent jest zdiagnozowany w powiecie radomszczańskim, to pierwsza informacja trafia do sanepidu w Radomsku.
Tak.
W kontakcie jest wtedy sanepid ze szpitalem powiatowym w Radomsku czy z biegańskim?
Oczywiście cały sanepid jest ciągle w kontakcie z centrum kryzysowym w Łodzi przy wojewodzie, bo to jest najwyższy szczebel na naszym poziomie, jeżeli chodzi o natychmiastowe reagowanie i tu zapadają decyzje.
Odpukać póki co. Dzisiaj nagranie tej rozmowy trwa w czwartek, oczywiście emisja będzie w piątek. Póki co Jesteśmy spokojni, bo przypadków w powiecie radomszczańskim nie ma, podejrzeń również.
Póki co nie ma i oby tak było jak najdłużej, aczkolwiek słuchając komunikatu Ministerstwa Zdrowia, ministra Zdrowia, nie jest zbyt ciekawie. Spodziewane są, że nasilenie przypadków w przyszłym tygodniu, no to nawet mówi się o rzędu około 1000 przypadków.
Dziękuję.
Wszystko zależy od ilości wykonywanych badań u potencjalnych osób podejrzanych o kontakt z wirusem.
Przez cały czas padają takie komentarze, że tych badań jest za mało.
To może wynikać również z takiej sytuacji, że nie na tyle mamy tych laboratoriów też. Wszystko zależy od przygotowania do zmierzenia się z problemem.
Czyli Jeszcze podejmę jeden temat. Radomszczanin, który nie jest świadomy, tak jak powiedziałem, zgłasza się do szpitala i bezwzględnie jest skierowany na izbę, na oddział zakaźny. Wtedy u niego jest pobierany wymaz i
Jest przyjmowany na oddział, uruchamiana jest cała procedura pobrania niezbędnych próbek do zdiagnozowania ewentualnego wirusa.
procedura próbek.
I tym już się zajmują się służby medyczne szpitala. Najważniejsze jest, żeby pacjent nie szukał pomocy w szpitalu jako takim, tylko od razu szukał oddziału zakaźnego. Jeżeli już chce się zgłosić do...
Dobre zaznakowanie na terenie placówki, jak trafić, bo to jest niestety trochę kręta ta droga, jeżeli chodzi o szpital
Oznakowanie jest, oznakowanie jest, oznakowanie jest. Szpital jest duży, dla przeciętnego Kowalskiego, przepraszam za kolokwializm, może to być trudne, aczkolwiek na dzień dzisiejszy są oznakowania i sobie z tym powinien poradzić. Zresztą wszystkie służby medyczne szpitala są uczulone, jeżeli chodzi o...
i w pogotowiu. Dziękuję bardzo, że przyjął Pan zaproszenie, znalazł Pan czas, bo wiem, że obowiązków jest teraz bardzo dużo. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Państwu dziękuję za uwagę. Był to program Staszczyk Niezależnie. Kolejny oczywiście zawsze w poniedziałek, środę i piątek niezmiennie o godzinie 19:45. I teraz poproszę o autograf. Miejsce do wyboru.
A, ja sobie tutaj.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Program Staszczyk Niezależnie, radomsko24.pl. Subskrybujcie, naciskajcie dzwoneczek, bo informacji jest coraz więcej, to coraz bardziej ważne informacje, interesujące i nurtujące. Dobranoc.